Do oglądania odcinka Metamorfozy zaprasza producent naturalnych napojów energetycznych i izotonicznych Via Guarana S A. Tego, że Tomek Schabowski będzie uczestnikiem programu Metamorfozy, nikt się nie spodziewał. Otyły facet, społecznik i działacz dla młodzieży tylko to potrafił robić. Jeść, spać i pomagać innym. O sobie nigdy nie myślał. Co spowodowało, że podjął taką decyzję? Co skłoniło kulinarnego łasucha do tak odważnej decyzji? Teraz, po dwóch miesiącach programu, staramy się prześwietlić jedynego rodzynka w gronie metamorfozowiczów. Tomasz Schabowski, lat czterdzieści trzy, radny Rady Miasta, społecznik na osiedlu Kazanów, mąż wspaniałej żony Agnieszki i ojciec dwóch córek, Dominiki i Wiktorii, właściciel psa o imieniu Roma. Oto efekt naszego przesłuchania. Tomku, postanowiliśmy Ci przypomnieć Twoje słowa z Galerii Sanowej, kiedy planowałeś wyglądać jak George Clooney.
Pan się zdecydował. To bardziej kwestia problemów zdrowotnych, czy chce pan po prostu być Adonisem i wyglądać jak George Clooney?
Tak, chciałbym tak wyglądać, oczywiście, ale, <laughs> ale moja żona mówi, że muszę się zmienić, bo już mam je dość takiego i coraz bardziej, no, po, poszerzam się. Mówi.
Za dużo przestrzeni w łóżku pan zajmuje.
Tak, tak, rzeczywiście. Mówi. E, wzięła mnie po, na podstęp, powiedziała, że ze mną nie będzie spała, bo zajmuje całe łóżko już prawie. No.
Agnieszka, jak to jest w tej chwili? Mieści się już Tomek w waszym łożu małżeńskim?
No tak, jak najbardziej. Czasami tak w ramach żartu, yy, budząc się w nocy, szukam go, gdzie on i gdzie jest mój mąż, czy zlał się już z łóżkiem, czy ze ścianą, tak już jest go mało.
Na ile się zmienił dzień powszedni Tomka, rano jak wychodzić do pracy?
No na pewno śniadanko, yy, jajeczko, jakaś yy, zielona sałata. Przygotowywuje sobie drugie śniadanie, yy, idzie z pieskiem na spacerek, wraca ze spacerku, pakuje rzeczy i jedzie do pracy. A tak to zawsze było na łapu-capu w ostatniej chwili, bez śniadania, wybiegał, no i jeszcze zawsze wodę pije. Myślę, że tutaj duże hektolitry wody wypija i zawsze do torby bierze też przynajmniej dwie litry wody.
Tomku, co było dla ciebie najtrudniejsze w tym okresie?
Najtrudniejszy był pierwszy tydzień. Musiałem natychmiast przyzwyczaić się do innego trybu, do, do, do innego życia. No, po prostu inne jedzenie i to był chyba najważniejszy pierwszy tydzień. Też czułem bardzo dużo wielki głód, który, który przezwyciężyłem.
Później się przyzwyczai-, przyzwyczaiłem, tylko następny problem to były święta.
Jak to było na Wigilii? Jak Tomek wytrzymał te wszystkie smakołyki, potrawy i, i, i przeżył to?
Cała rodzina była przygotowana, że mamy się trzymać razem i wspierać Tomasza, ale nie było takiej potrzeby, bo było dwanaście potraw. Pokosztował, dosłownie pokosztował każdej z potraw delikatnie. Ja tylko zerkałam, czy czasami ten widelec nie idzie drugi raz do talerza, ale trzymał się dzielnie i jestem z niego dumna. Myślę sobie, że kryzys był w momencie, kiedy mama kroiła ciasto, ale też wcześniej z moją rodziną ustaliliśmy, że jak będzie krojenie ciasta, wszyscy idą do kuchni i nie drażnijmy Tomka.
Jak w tej chwili oceniacie młodzież i ludzie, z którymi pracujesz?
Teraz y, młodzież mnie bardzo wspiera, w szczególności na Facebooku. Y, Codziennie jak się spotykamy, mówimy o tym. Y, Sami niektórzy są zazdrośni ze względu na to, że ja spadam, a niektóra młodzież, y, która nie uprawia czynnie sportu, y, po prostu trochę ma nadwagę, więc y, tutaj patrząc się na mnie jako na osobę starszego, kolegę starszego, który chudnie, sami patrzą się na siebie, że jako młody człowiek powinien troszeczkę zadbać. Tak samo młodzi, młodzież i osoby, które są czynni ruchowo w sporcie, namawiają mnie na, na to, żebym uczestniczył z nimi, czy, czy, czy chodzić do, na basen, popływać. Tak samo ostatnio różne marsze. Mógłbym się pochwalić, że no, wyciągnęli mi, nie wiedząc o tym, czy przejdę, dystans około trzydziestu jeden kilometrów.
Któregoś dnia Tomek wstaje o godzinie piątej rano i mówi, że idzie na Kalwarię. No prawie nie udusiłam się śmiechem, po czym poszłam spać, a słyszę, że szykuje się faktycznie do wyprawy. No założył trepy, założył spodnie, kurtkę, dwa litry wody do plecaka, no i poszedł na wyprawę, przeszli trzydzieści kilometrów, przeżył to, jestem z niego dumna, myślę, że on niesamowicie z siebie też. Fakt faktem, nogi go bolały niemiłosiernie, ale z tego co wiem, że poszli w ramach regeneracji sił do Diamond Clubu, byli na saunie, później byli w jacuzzi i myślę, że się chłopcy troszeczkę zregenerowali, ale było to dla nich na pewno super przeżycie, dla Tomka na pewno. I z tego co wiem, szykuje się kolejna wyprawa, teraz czterdzieści kilometrów, ale myślę, że jak przeżył trzydzieści, to i czterdzieści przeżyje, bo jest uparty.
Kiedy Tomek przystąpił do tego programu Metamorfozy, czy od początku byłaś pewna, że wytrzyma i osiągnie sukces?
Kiedy powiedział mi o swoim y, pomyśle, o tym, że chce zrobić coś dla siebie, chce schudnąć, y, stwierdziłam, że no super, wreszcie zrobi przede wszystkim coś dla siebie, bo ja nie pamiętam sytuacji, chwili, czasu, momentu, żeby robił cokolwiek dla siebie. Zawsze było cokolwiek, wszystko dla innych. Bardzo mocno wcieli, wcielił się w rolę społecznika, spełnia się w swojej funkcji jako radny i nigdy nie miał czasu na to, żeby spełniać jakiekolwiek swoje wewnętrzne marzenia. Bardzo mnie to ucieszyło. Jedynym, czym się martwiłam, to tym, że właśnie zabraknie mu czasu, bo wiem, jak jego chleb powszedni wygląda na co dzień oraz w weekendy, ale z tego, co widzę, jest zawzięty, ma obrany cel i dostosowuje tą porę dnia tak, żeby zdążyć spełniać się jak w roli radnego oraz zdążyć na siłownię, na basen, na fitness, na rower.
Ja tylko obawiałem się jednej rzeczy. Czy kiedy on zrzuci z siebie trochę wagi, co bardzo byłoby wskazane, czy, je, czy on nie zrzuci z siebie tej życzliwości, którą on ma dla ludzi, takiej otwartości, takiej sympatii, bo to jest człowiek, na którego po prostu wszystkich, wielu ludzi podbudowuje tym uśmiechem, życzliwością, tą pracą społeczną. Bałem się, czy on nie zgubi trochę z tej swojej, swojej życzliwości, ze swojej takiej, takiego uśmiechu, takiego otwarcia. No widzę, że zrzucił wagi sporo, a życzliwość mu została, no i to jest rzecz po prostu świetna.
Tomek, powiedz mi, czy jesteś z siebie dumny?
Zadowolony jestem, że przystąpiłem do tego programu, bo widzę efekty. Brakowało mi tego właśnie takiego jakby bodźca do tego, żeby zacząć. Jestem dumny tak samo, że, że potrafiłem powiedzieć, że uda mi się i, i staram się jakoś dochodzić do tych wszystkich celów. I no jest, jestem dumny, że, że, że coś nowego w swoim życiu zmieniam. No i to jest chyba dla mnie najważniejsze.
Panie radny Tomaszu Schabowski, daje nam pan przykład, jak należy dbać o zdrowie, daje nam pan przykład, jak należy pewne wyrzeczenia sobie robić i ja panu tego gratuluję. Ja po prostu jestem, no niedobrze powiedzieć, że dumny z pana, bo z pana byłem zawsze dumny, ale, ale tu strasznie się cieszę i życzę panu, proszę pana, tyle, żeby pan tych kilogramów zrzucił, ile pan uważa, że, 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 że panu jest potrzebne do dobrej kondycji. I tej kondycji dobrej panu życzę.
Ten właśnie program zmienił mnie tak super, że, że, że stawiam sobie nie cele, tak jak inni, materialne, tylko cele właśnie osiąganiu poprzez ruch, sport, coś, co kiedyś w życiu nie pomyślałem, że to zrobię. No, dałem właśnie przykład, najbliższa mi jest tutaj piłeczka, ale w życiu bym nie pomyślał, że z, kierownica będzie odstawiona, a, a ruszę się w jakiś taki dystans e, przemarszu e, większy jak może pięć dziesięć kilometrów, a teraz widzę, że mam na tyle siły, że mogę nawet i trzydzieści czterdzieści kilometrów zrobić. To jest, to jest super sprawa.
Taka inwestycja w siebie, a inwestycja w siebie jest największą inwestycją tak, tak naprawdę w naszym życiu, więc gratuluję Ci bardzo takiego podejścia dojrzałego i mądrego.
Tak. Najpierw zmieńmy się od środka, czujmy się z tym, co mamy e, dobrze, spokój w, e, i fajna atmosfera wokół ciebie, e, dobrzy ludzie, którzy napływają jakby taką fajną, dobrą energię, którą właśnie można akurat znaleźć.
Mhm.
To są właśnie ludzie, którzy aktywnie żyją. Naprawdę później i to też zauważam, że wszystko mi się potrafi, potrafi przy tym, jeszcze inne sprawy mi się fajnie, pozytywnie układają.